Dzień dobry, z tej strony Babka Bronka. Bab... Moi drodzy, ja dzisiaj jestem tutaj na, na granicy kociewsko-kaszubskiej, moi drodzy, i bo dostałam cynka, że tutaj tędy Kaszuby przechodzą, moi drodzy, i o... O, chyba jakiś idzie! Czekaj ta, czekaj ta! Albo pijany, albo pijany, albo, albo to jakiś Kaszub idzie. Kto ty jesteś, powiedz mnie?
Kaszeba, a gdzie ta łeta? A to tak, to tak, ta ścieżko to trochę tak, to, to niewygodno, to, to sprawą, to, to ścieżko. A ty to, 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 cholera.
Stój tutaj mnie, dziadzia jeden!
No.
Hände hoch, łapy do góry! Pokaż podniebienie, po, pokaż mnie, ty, łachudro! Ty, ty jesteś chyba jakiś szpieg kaszubski!
Kaszeba, no.
Co żeś tu chciał, łachudro?
Kaszeba.
Skąd ty wracasz?
Ja z pracy wracać, no, ciężkiej.
Z pracy?
Ta, bo ja kosić kosą.
Trzcinę?
Kosić.
Czy zboże kosiłeś, ty, łachudro?
No, ja ko kosą kosić trawę. Ja trawę kosić kosą.
Stój mnie, odwróć się, hände hoch, łapy do góry! Tutaj idź, tu! Ty, ty, Kaszub! Tamtędy łaź! Łachudro jedna, bo...
Dobra, dobra pani.
Ty pędraku jeden, bo zaraz ci strąca ten kaszubski kanciasty łeb!
Jo, jo, jo. Jo, jo.
Ty słuchaj, chodź tu, odwróć się tutaj. Powtarzaj, babka Bronka ci nic nie zrobi, bo babka Bronka, wiesz, że babka Bronka jest komandoska.
Babka Bronka mi nic nie zrobił, babka Bronka jest komandowska.
Kociewska.
Kociewska.
No, a dowód masz jakiś, czy jesteś bezdomny?
Jo. Jo, jo, jo.
Bezdomny Kaszub, jo?
Jo, jo, jo.
No jo, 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 tak myślałam, jak dowodu nie ma, to na pewno bezdomny. Dobra, powtarzaj, ty. Kaszubie jeden.
A ta siekierka tak mogła być, babka, babka, ta siekierka trochę tak od siebie, do, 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 no, no.
Dobra, dobra. Dobra, tam nie pierdziel mi.
Bo jak przekoszę kosą po nogach, to będzie źle.
Słuchaj, powtarzaj teraz. Powtarzaj, co babka Bronka gada do ciebie.
Jo.
Ja, Kaszub,
Jaka szup.
obiecuję babce Bronce z Kociewia,
Obiecuję, obiecuję YouTube'a,
z YouTube'a, że więcej moja noga kaszubska
że więcej moja noga kaszubska
na twojej miedzy nie postąpi.
na mojej miedzy nie postąpi.
Na mojej powiedziałam.
Na twojej miedzy nie postąpi.
A teraz się odwróć
Tak, pani.
i zmykaj mnie stąd. Ale już poszedł do siebie. Ty, chodź tutaj, Kaszub. Chodź tu. Chodź, babka Bronka, potrzymaj, ty, potrzymaj ta kamerę. Babka Bronka ci coś da. Na droga, żebyś nie gadała. Żebyś nie gadał później, że kociewiaki są niedobre ludzie. Kociewiaki po prostu tylko przeganiają ze swojej granicy, rozumiesz?
A czemu wy Kaszeba nie lubicie?
Masz tu jedzenie?
A, dziękuję. Jo.
Od córki mojej, jo, jo, jo. Gości. Muszę lecieć do chałupy. Krowy doić i świnia nakarmić.
Aha, a to poważna sprawa, to wymata, du to wymata dużo robota, a krowy wydoić trzeba, tak?
Jezus Maria. To jest bardzo poważna sprawa. I
Jo, jo.
trzeba, bo wymiana im napuchną i, i dostaną zapalenia, bo ich będą bolały, zaraz będą mruczeć.
A, a, to to, to prawda jest, to prawda.
Masz tu jeszcze parę złotych na...
O, o, dziękuję, dziękuję babcia, dziękuję pani.
Jo. Dobra.
A teraz pierdzielaj mnie tam na swoja miedzę i powiedz tym swoim Kaszubom, żeby się trzymali swojej drogi, jo?
Pewno, ja wszystko powiem.
No, z Panem Bogiem. Nikt za tobą tęsknił nie będzie. Cześć, pa!